Siemanko, z tej strony nesquik i Madrista.
Dzień dobry.
Taki będziemy sobie grać w The Wallsy, jak zresztą widzicie i co zwykle jest na moich filmikach.
Nie wiem, czy grać łucznikiem, czy górnikiem.
Ja idę na łuk jak zwykle.
A dasz mi kilof?
A ja nie mam kilofa.
A nie masz całego?
Nie. Ja w ogóle nie lubię kopać, dlatego nie kupowałem sobie kilofa.
No to ja idę na łuk. Ale chodź.
Nesquik Till łuk. Nie, górnik, kurde. Zawsze chodzę na łuk i zawsze pytają się mnie o to samo.
Nie. No nie, ja wolę iść kopać, bo ja zdechłem na łuku i wiesz jak to. Nie chcę zrobić kilof drewniany.
Okej. Już mnie tu będą zaraz strzelać, kurde.
Właśnie powiem ci, że ta twoja taktyka chodzenia na łuk i zarabiania w ten sposób monet jest bardzo dobra. Wszystkie skały, jakie kupiłem, wbiłem w przeciągu tygodnia, grając tylko łukiem.
No widzisz? Można? Można.
No i jest to spoko taktyka. A kowadło masz, tak?
Kuźwa, strzelają mnie. Jeszcze nie mam dźwięków włączonych, nie wiem czemu. Czekaj. Mam kowadło, mam.
To tyle dobrze.
No nie, no zrzucił mi go. I tak, teksturpak macie jeszcze do jutra udostępniony, także musicie się spieszyć z pobieraniem. What the fuck, ile ich tam jest? Posrało ludzi. Chyba czterech? Czterech? Tak, czterech żółtych, what the fuck. What the fuck, jak mnie...
Mnożą się.
I czemu w ogóle mówię what the fuck cały czas? What the fuck?
What the fuck? To co powiedzieć what the fuck, mówiąc what the fuck?
What the fuck?
Okej.
Strzelają do mnie sztiwki, sztiwki.
Sztiwki mówisz?
O, przepraszam.
Na zdrowie.
<laughs> Dzięki. Teraz taki spam będzie.
Hehe. Kichnął, hehe, he. Hashtag kichnięcie.
Ja pierdzielę! Tych ludzi posrało, nie? Nie dość, że jest czterech żółtych, to jeszcze czterech zielonych.
Myślałem, że gadasz. Mówię ci, mnożą się.
Biedronkę zabiłem. A biedronek zabijać nie wolno. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Nie wolno zabijać biedronek.
No, zrobiłeś Biedronkę i teraz nie będziesz gdzie zakupów robić.
No.
Czaisz taki żart.
Rozumiem, rozumiem. A tam jakiś...
Ej, mogę powiedzieć suchara?
Możesz powiedzieć suchara. Lol.
Ale to musi być dobry suchar, to czekaj.
Www Google.
Cześć, www.pisuchary.pl. Naprawdę taka strona istnieje.
No skate ty Skąd tu się w ogóle skate wziął? On był na innej arence. No specjalnie wyszedłem, żeby z nim nie być i...
Wiem, on przyszedł za nami.
No, ty zgnój. Przepraszam, Mikael, zobacz tak perfidnie, no. Mnie tu nie ma, no.
Okej, już mam. Kiedy teściowa jest na 102?
Nie wiem.
100 metrów od domu i 2 metry pod ziemią. A Skate jest z nami w teamie, czy nie?
Co? Skate jest z nami w teamie, bo inaczej by mi nie KS-ował.
Tak. Nie wiem, mógłby ci KS, na przykład ty strzelasz, a wiesz, ma typ jedno serduszko, on strzela z innej wieży. Nie da się, to nie da.
Nesquik tittle 7 killi. Skate 7 killi. A, KS, dobra. To był KS, sorry.
A narzeka, że jemu KS-ują, a sam KS.
Ale to Wolem napisał.
Łap. Widzę, donajcik leci.
A propos donate'ów, jeżeli ktoś byłby tak bogaty i chciał mi zakupić CSGO, to z chęcią przyjmę. I będę z tego nagrywał.
Z modlitwą.
Tak.
Mówię ci, ja cię wykieruję.
To ja będę kierował ciebie. Kiedyś się grało w jeden szóstkę. No, co?
O Boże, dobre czasy.
Stare, dobre czasy. Jak jeszcze się kierowało z awki.
O, no to były czasy. A nie, wtedy by miał każdy jednego skina, a nie teraz jakieś skiny porobili, ty, skrzynki.
Zarobić można, tak?
No niby tak, nie.
Ale też możesz stracić.
No na przykład, wiesz, wyrzucę takie 50 euro na 50, dajmy, skrzynek i kluczy i wiesz, dropnie ci same T9, jakieś blue, coś tam,
I nic z tego nie masz.
które jest warte 2 centy. Wiesz, zamiast 50 euro będziesz miał dwa gacie.
Przepocone buty mi rzucił. Skate.
O, no dobrze, dobry donate.
Crafting? Nie, we mnie.
Ja już mam żelazną klatencję.
O, masz. Donaty.
Jest. O. W ogóle ty tu stoisz koło mnie?
Ja stoję tutaj koło ciebie.
Aha, ja cię nie widzę. O, dobra, już cię widzę. O, jaka klatka tutaj.
Mam dopiero 2181 monet, gdyż ponieważ iż dlatego, że nie gram zbytnio w Minecrafty.
Właśnie, ja sobie kupię przedmiot stały. Co polecasz kupić? Refile czy perły? Perły kupiłem.
Ziemniaki.
Tak. To jest dobry zakup. Ziemniaki.
Ogólnie mogę być mało żywy, bo jestem trochę przeziębiony. I tak trochę kaperoni.
Chyba się z setem wyrobię, nawet spoko będzie.
Kurde, chciałem w ostatnim filmiku zrobić timelapsa i te jedno cięcie, ale te drugie nie chciało mi się wyrenderować i tak trochę kaperonia, fajna rundka była. Co z tego, że mnie w pięciu napadli i zdechłem, ale była fajna rundka.
O. W pięciu naprawdę.
Tylko w pięciu potrafią zabić Nesquika.
Dlatego nie da się, nie opłaca się nagrywać na YouTube, bo zawsze masz ten... Mów mi, jak się nazywa?
Problemy?
Czekaj, czekaj. Fokus, o.
No, czy ja wiem, czy to był fokus, byłem sam na sześciu, a sześciu było właśnie w tym teamie.
A no tak, no to co innego.
No.
A ja bym sobie kupił koksa jednorazowo.
Ale i tak się skupili tylko na mnie, tak? Nie bili siebie nawzajem.
A, no to... Jak dla mnie jest to traktowane pod sojusz między teamami, tak?
Mhm.
A jak większość osób powinno wiedzieć, jest to karane.
Ale, znaczy, byłem sam na sześciu i tych sześciu było w jednym teamie, nie?
A no to <laughs> dziwne, że się nie bili, nie?
Mogli się samych nawzajem bić. <laughs>
Z TNT chyba. O dobra, tu jest enchant.
Musiałem sprawdzić, czy to się w ogóle nagrywa. Bo jakby się nie nagrywało, to trochę tak kaperoni by było.
Skelly we mnie strzela, się boję.
Ogólnie Madrista miał czajnik jako mikrofon, ale założył sobie skarpetę na mikrofon i już nie ma czajnika.
Cicho! To jest tajemnica, po co kupować po filter? Wystarczy rajtuza.
<laughs>
Prawie skraftowałem motykę. Zamiast kilofa.
Pamiętam, jak jeszcze na tych starych Wallsach grał wtedy z nami Kakaroto, czyli z Hugiem, Dogminikiem grał jeszcze Kakaroto. Graliśmy taką rundkę czteroosobową i Kakaroto, czyli Kubie, nie chciało się kopać. To postanowił zostać villagerem. Bo myślał, że villagery zawsze przetrwają, a nic nie robią. No to zbudowaliśmy dla niego taki prowizoryczny domek villagera.
Zrobiliśmy tam farmę, daliśmy mu diaksową motykę, zakoblowaliśmy go i tak wygrał grę.
Naprawdę.
Tak.
No to ja grałem coś takiego jeszcze na starych Wallsach, jako taka freaksałka, co nie? Jako gracz jeszcze.
Mhm.
Poszedłem sobie na łuk. Wiesz, skampiłem się gdzieś pod ziemią i wygrałem rundę, bo z typem, z którym zostałem sam na sam, co nie?
Mhm.
Zabił się, wysadzając TNT na środku. I to była wtedy moja pierwsza wygrana i człowieku, cieszyłem się jak, nie wiem, jak dziecko w Afryce, które dostało butelkę wody.
Dobra, dawaj, wychodź, bo już 13 sekund.
Ja jestem koło...
Gdzie jesteś? Nie macie.
Jestem pod wieżą.
Ale, aha.
Czekaj, T, N, S, Q. O, już jestem.
Ogólnie mam jabłko eat me. Kurde.
No właśnie wiem, widziałem. Taki...
Eat me. Własnoręcznie robione.
No. Słyszałem.
Tylko mieczyk taki trochę z dupy. Mógłbym go zmienić.
Tak. Zresztą cię mogę edytować, jakaś fajna teksturpaczka tam.
Ja jeszcze z tym sobie poradzę.
No dobra, no.
Jakbym był Dominikiem, no to wtedy byś mógł. Jak on kupił sobie kartę graficzną i nie wiedział jaką i
Oho.
przez to nie może grać w gry. Ja się go pytam i ja do niego mówię, no to spójrz na pudełko, zobaczysz jaką masz kartę.
Czemu?
On, kto trzyma pudełka w domu?
No tak. Ja na przykład pudełko od słuchawek i od myszki zawsze mam przy sobie.
No ja mam taką specjalną szafę na takie rzeczy.
No. Tylko że ja w ogóle mam śnieg gram teraz na inny słuchawka.
Latam w kółko jak debil i jak jest 13 osób, nie w tym z 8 w naszym teamie.
No.
Nawet nie liczyłem, ile jest.
O, na środku nikt koksa nie zabrał.
6. No, jak jest ogólnie 13 osób, 6 z naszego teamu, czyli 7 za nami.
O! Typ. Typa widzę. Typa, typy. Typów widzę, ty. Może będę miał killa. Dobra, jeden.
O, zielony, zielony. Come to me, come to me.
Właśnie też. Kurde!
Not this time.
A chciałem tak wbić tą perą i ciskałem się. O, widzę, pod ziemią. A nie, to chyba nie. Tak, tam jest Wiktor. Skate tam jest chyba.
Niebiescy, niebiescy, blue. A kto tam morduje niebieskich?
A, dwóch zostało.
Nie, no on wygrał grę. Ja mam tylko 9 killi, no.
To ja mam jednego. Jestem spełniony.
Nie no. Aaaa. Bugi, buguję się.
Widzę go.
Ja tam idę.
Jest mój. A nie, to jest czerwony. Pobiegłem drugą stroną, ale to nic nie szkodzi.
Wolem mnie chciał bić.
O, może jeszcze do pajęczyny.
Widzę go! Buzię widzę! Buzię widzę! Nie, ktoś do niego pobiegł. No nie.
No ja go nie widzę, ty.
Czemu to zrobiłeś? Nie, to Madrista.
No to ja.
Ale, aha, to nie był nasz. Tu jest.
O, jest tu!
Lol, dobra.
O, walił skate. Dobra, to ja sobie zjem koksa. Zjadłem.
No i widzimy się na kolejnej co? Nie mogę się wysłowić. Na kolejnej arence.
To 15.
Jesteśmy już po cięciu. Jest tutaj ich skate, czy nie ma skate'a?
Nie.
O, dobry team, no! Taki teamcom, hehe.
No, mówiłem.
I ogólnie to jest trzecia próba nagrania drugiej rundki, bo...
Widzicie? On wrzuca tylko wygrane areny.
No, nie będę wrzucał, jak się buduje i spadam, tak? Bo to by nie miało sensu, chyba żebym nagrał takich parę dziesiąt i połączył. Takie nesquik fail.
Takie funny moment.
Funny moments. Takie wściekanie się.
To wszystko wina skate'a. A w którym jest teamie tym razem?
To wszystko niebieskim chyba.
A, skate. No, niebieski. <laughs> Może nie buduj się.
Teraz ja go zwaliłem!
W końcu.
<laughs> No Crusher, please, Boże, czemu zawsze musi się tepać? Zawsze, no.
Właśnie widzę, jak się budujecie. Spoko, jak chcesz, to cię łapię.
Chyba mojej temki. Ups, Crusher, chyba... O właśnie, <laughs> Perino.
Dasz mi jego ity?
Suicide. Tylko że większość spadła, nie?
No to czekaj.
Ktoś tu wlazł. To ty?
Ja. Ups. Padłem.
Poleciał. O, mam najważniejsze, czyli koksa i SH2. SH2.
Nie ma żadnych itemów na dole.
A właśnie, robię cięcie. Widzimy się przy opadaniu ścian. Okej, jesteśmy już przy opadaniu ścian. Pozabijałem troszkę.
Też jestem przy opadaniu ścian.
Nie. Ciebie ściany nigdy nie opadają.
O Boże, jeszcze padłem. Fajny czyn.
A to już twój problem. Ja się zwracać nie będę.
Typa widzę. Nie, już wybiegłem. Wybiegnęłem, wybiegłem.
Nie wiem, czy na nagraniu było, jak Crusher sypnął, ale Crusher sypnął.
Good job. O, dobra.
No nie, Skate zabił Agnieszkę. To...
Zabiłem kotełka.
No, skąd? Jak ty... To ja latam naokoło, ja szukam, a ty tylko stoisz i do ciebie sami przychodzą, no.
Nie, ja rzuciłem taktyczną perłę.
Okej, to ja też rzucę taktyczną perłę.
O fuck, fuck, liżę, liżę, liżę. Co?
<laughs> Tak oto umarł. Mardista.
No ale, no, miałem pół HP i zacząłem jeść i no prawie zjadłem.
I tak jadłem i jadłem i nie zjadłem.
No, no, nie, no.
Dokładnie. Nic dodać, nic.
<laughs>
O nie, Skate! O nie, Skate i jego armia.
To ja w tym czasie ZW.
I tak, niestety polizałem, bo wpadłem w pajęczynę, gdyby nie to, to bym ugrał to, bo miałem dwa koksy. No ale dobra. Dzięki za oglądanie. Dziś ze mną był Madrista. Trzymajcie się i cześć.